Wkrótce dowiemy się, kto poprowadzi galerię mpik przy Gliwickim Rynku. Przypomnijmy, że niedawno miasto ogłosiło konkurs, w którym można było zgłaszać swoje pomysły na to, jak galeria ma wyglądać. Katarzyna Łosicka, naczelnik Wydziału Kultury i Promocji w Urzędzie Miejskim, mówi, że gliwickie organizacje pozarządowe często narzekały na brak miejsca, w którym mogłyby organizować swoje przedsięwzięcia. Właśnie dlatego ogłoszono ten konkurs.
Nie możemy powiedzieć o rezygnacji z prowadzenia działalności w Galerii mpik. Możemy raczej mówić o rozszerzeniu jej oferty kulturalnej. Inicjatywy niejednokrotnie podejmowane przez nasze stowarzyszenia w mieście pokazały, że oferta kulturalna przez nich kształtowana jest bardzo ciekawa, w związku z czym postanowiliśmy im dać się wykazać, jeżeli chodzi o jakieś ciekawe propozycje prowadzenia działalności kulturalnej w tym miejscu. Jedynym priorytetem wskazanym w ogłoszeniu o konkursie była, była edukacja artystyczna.
W lokalu przy Gliwickim Rynku od czterech lat działa Galeria Miejska mpik i działać będzie nadal. Jednak do tej pory prowadzona była przez urzędników. Teraz przyszła pora, aby oddać sprawy w ręce gliwickiego środowiska kulturalnego. Lokal ma powierzchnię ponad trzystu metrów kwadratowych, więc miejsca na pewno nie zabraknie. Oprócz sali wystawienniczo-koncertowej z podwyższoną sceną znajduje się tam zaplecze kuchenne, szatnia i sanitariaty. Swoje propozycje na prowadzenie w tym miejscu działalności można było składać do trzydziestego stycznia.
Wpłynęły cztery oferty stowarzyszeń gliwickich, bardzo różnorodne. W tej chwili zostanie powołana przez prezydenta komisja konkursowa, która rozpatrzy te oferty zarówno pod względem formalnym i później pod względem merytorycznym i zarekomenduje rozstrzygnięcie konkursu prezydentowi.
Weźmie ona pod uwagę między innymi rodzaj prowadzonego przedsięwzięcia, stopień zagospodarowania przestrzeni lokalu, godziny otwarcia, częstotliwość organizowanych wydarzeń, przewidywaną liczbę odbiorców oraz osób zaangażowanych w ich przygotowanie. Ocenie będą podlegać także kwestie promocyjne, organizacyjne oraz sposób wykonania i rozliczania zadań dotychczas zlecanych przez miasto. Dodajmy, że Urząd Miejski na prowadzenie galerii przeznaczył siedemdziesiąt tysięcy złotych. To jednak nie wszystko. Miasto co roku wspiera wiele imprez i przedsięwzięć kulturalnych. Tak będzie i tym razem. Mimo że odbył się już konkurs w tej sprawie, to właśnie trwa kolejny.
Na początku stycznia rozstrzygnął się pierwszy konkurs na realizację zadań publicznych w dziedzinie kultury i sztuki. Niemniej jednak W związku z tym, że sporo ofert ze względu na braki bądź uchybienia formalne zostało odrzuconych, a były to oferty ciekawe pod względem merytorycznym, postanowiliśmy ogłosić kolejny konkurs na realizację tych zadań publicznych.
Oferty można składać do osiemnastego lutego w Urzędzie Miejskim.